Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Franek. Tu będziemy mieli serię z Need for Speed No Limits. Tak to, moi drodzy, przepraszam was, już zacząłem grać w Need for Speeda już dawno temu trochę, więc no widzicie, weźmiemy sobie Tanner Trail i jakiś wyścig. Tutaj Willmana. No i tak. No, to jesteśmy tu najlepsi, na pewno wygramy jak to zwykle. Więc fajnie. Nie musimy nie wiadomo jakich manewrów robić. Ale żeby Toyota była gorsza od Forda, no może Ford jest trochę lepszy, ale Toyota 86 jest gorsza? Czemu? A Miono. Albo ten typak się... Włączaj mi to, panie. Więc widzicie, może zrobię dzisiaj live'a o 11, ale tego to nie ma, wam tego nie obiecuję jeszcze z kolegą. Ale nie obiecuję wam dzisiaj tego, może kiedy indziej, tego to nie wiem. Ale specjalnie dla was rano wstałem. Widzicie, jak Easy Drive'a w ogóle się włącza, no to jak wczoraj sobie grałem, to mi cały czas się... Cały czas były zdarzenia, jak włączyłem Easy Drive'a. Ale nie, to nie jest możliwe w każdym wyścigu, jakby ktoś tam nie wiedział. Więc ja nie cheatuję, więc wiecie, ja tego wcale nie zcheatowałem. To samo mi dało, tylko, ale nie, sam tak. No i wygraliśmy na pierwszej pozycji. Życie tam. Oby nie, no bo tam śpiewa jakieś dłonostwa. Więc tym się nie przejmujcie. Naprawdę. No i tu tak. Skończyliśmy na pierwszej pozycji, ale trochę się nam zacięło. Dobra, takie karty mamy. To fajnie. Tu trochę mój brat Antoś, możesz być trochę ciszej?
Mhm.
Przepraszam was. Trochę tutaj głośny mój brat jest naprawdę. Więc tym to się nie musicie przejmować. Nie martwcie się, naprawdę. Nie ma nic w tym złego. Teraz weźmy kolejny wyścig. No to tu sobie odblokujemy. I będzie git. Więc mamy dużo tu PR. Więc łatwo. Więc tak to jest w Need for Speed No Limits, że trzeba zbierać te PR-y w aucie, żeby mieć trochę lepsze. Ja na przykład mam Subaru BRZ na 491 PR-ów. Je każdy dostaje na początek, chyba wiadomo. Ten, kto ogląda mnie, kto gra w Need for Speeda, więc wiecie tak to. Dobra.
Podała.
Jedziemy. I tu musimy już tym razem zdążyć na czas, żeby było wiadomo.
A jaki?
Więc widzicie. I tu to jest Nitro Rush.
Mhm.
Ten mój nie przeszkadza. Przepraszam naprawdę, jak coś tam słyszycie. Bo do mnie cały czas podchodzi i mnie bije. Na to nie zwracajcie uwagi tam. Ale tak to skupcie się tu na oglądaniu. Jak mówiłem, może dzisiaj o 11 zrobimy live'a, ale nie wiadomo. Nie wiadomo jeszcze, nie wiem, czy kolega się zgodzi. Bo już tam się wczoraj coś go pytałem. I no, tak to. Kolega śpi do 9. I więc nie obiecuję wam tego, może będzie, może nie. No, zdążyliśmy jeszcze na 10 sekund i 95 setnych, więc nawet nieźle. O, nawet 2000 zarobiliśmy, prawie 2000. Zaokrągliłem jakby coś. No i wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
No to super. Może będziemy mogli tam coś przebudować? No jak zwykle i w tamtym odcinku... No nie, ja wczoraj nagrywałem tego FNAFa, to sorry. Chyba że pomyliłem wszystko. Ale też mam trochę mało internetu, więc trochę tak nie będzie fajnie, ale da się przeżyć. No nie no, spróbuję tu wszystko zrestartować. Bluetooth. Już. No weź mi to. Mamy jeszcze 2 minuty czasu randomowego. No zdążymy jeszcze coś tu zrobić, ale jak chodzi o wyścig, to nie. Muszę wam nagrywać trochę dłuższe odcinki, bo takie po 10 minut trochę krótkie, nie? Postaram się wam robić po 20. Może mi się uda. Ale nie wiem, tam mój brat krzyczy, trochę to wkurza. Jakby wam przeszkadzało, piszcie w komentarzach. O, wygraliśmy 3 tutaj złoto. Super. Wejdę tu na chwilkę. Do mod shopu. Ford Fiesta ST. No właśnie do tego body shopu, czy jak to się nazywa. Spoiler. Tu niektóre są takie lamusiowe. Lamusowe. To taki mogę jeszcze sobie. Ale nie, no, dlaczego tak? No dobra, to już chyba za bardzo nic nie zrobimy. I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcineczek. Trzymajcie się. Na razie.